Honor należy do człowieka na arenie. Człowieka o twarzy pokrytej kurzem, potem i krwią, który walczy z odwagą, który ciągle popełnia błędy, wiedząc, że nie ma takiego przedsięwzięcia, które jest wolne od błędów i niedociągnięć. Człowieka, który cały czas poświęca się dążeniu do celu, który umie czuć radość i dać z siebie wszystko i który poświęca się dobrej sprawie. Człowieka, który gdy wszystko idzie dobrze, w końcu przeżywa triumf wielkich osiągnięć, a gdy coś pójdzie nie tak, upada, wiedząc, że starał się jak mógł. Taki człowiek nigdy nie zagrzeje miejsca obok miernych dusz, które nie znają ani zwycięstwa, ani porażki. Moi drodzy, takie słowa powiedział Gianluca Vialli, były słynny piłkarz, obecnie asystent trenera Manciniego na dwa dni przed finałem Włochów na Wembley z Anglią, czyli około pół roku temu, po to, ażeby przekazać swoim zawodnikom, podopiecznym, że jest z nich dumny, he was proud of them i wie, że dali z siebie wszystko. Oczywiście chciał ich zachęcić do tego, żeby dali z siebie jeszcze wszystko w finale, ale przesłanie językowe oczywiście, bo tu jest przesłanie i piłkarskie, i sportowe, i życiowe, i językowe jest takie, że ja często mówię moim podopiecznym: it's impossible to learn English without making mistakes. Moi drodzy, nie ma możliwości uczenia się angielskiego bez popełniania błędów. Błędy są naturalną częścią rozwoju językowego. Należy je popełniać, a następnie zgodnie z zasadą sometimes you learn, sorry, sometimes you win, sometimes you learn. Czasami wygrywasz, czasami się uczysz. Tam nie ma słowa negatywnego lose, przegrywać. Po prostu popełniamy błędy, step by step, consistently, systematycznie eliminujemy te błędy, stajemy się lepsi. I tak chciałbym, żebyście działali ze mną w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, gdzie następuje mała zmiana. Do tej pory nagrywałem dla Was Footy English, Football English, językową Ligę Mistrzów. To będzie kontynuacja, o czym teraz mówię, natomiast w innej formie. Do tej pory było dziesięć albo nawet więcej wyrażeń, w poprzednim sezonie nawet po dwadzieścia. To było według mnie za dużo. Od tego sezonu raz w tygodniu, około piątku, soboty, wjeżdża Footy Phrases, wjeżdżają Footy Phrases. Dzisiaj Footy Phrases jeden w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim. To będzie jedno konkretne wyrażenie, ale jak będziecie ze mną systematycznie, step by step, week by week, tydzień po tygodniu, zbudujecie ponad pięćdziesiąt wyrażeń w roku, co zaowocuje tym, że wzmocnicie swój językowy rozwój. Ja nazywam tą pięść takim strefą komfortu. Wychodzimy poza tą strefę komfortu, tak jak z bicepsem, tricepsem albo innymi mięśniami. Budujemy je, rozwijamy je. Czasem to nie jest łatwe, ale żeby tak zrobić, trzeba się uczyć angielskiego w kontekście. I konkretnie, dzisiaj może troszkę dłużej, te filmiki będą dość krótkie, do pięciu minut maksymalnie. Wyrażonko na dzisiaj z filmu Azzurri na, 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 na Netflixie. Niedługo jest dużo pomysłów rozwojowych. Na mojej stronie pojawią się również takie analizy różnego rodzaju filmów z perspektywy językowej i tak dalej. Natomiast to wyrażonko było z tego filmu Netflix, Azzurri, Gianluca Vialli. Wyrażonko, które mam dla Was na dzisiaj, brzmi następująco. Posłuchajcie zdania.
You can see the improvement from front to back. In attack, Aubameyang and Lacazette seem to be playing with a smile on the faces. Ze strony B B C, z pewnego meczu, e, końcówka zdania, że ogólnie zdanko, że możemy zaobserwować poprawę w defensywie, w ofensywie i w ataku Aubameyang w Arsenalu i Lacazette e, zdają się grać z uśmiechem na twarzy. Obecnie Aubameyang już nie gra na razie w Arsenalu, bo tam ma jakieś takie zawieszenie, natomiast chodzi o język angielski, więc chodzi o wyrażonko play with a smile on your face. Guys, I want you to learn English with a smile on your faces. Chcę, żebyście uczyli się angielskiego z uśmiechem na twarzy. I teraz, drogi trenerze, jako że nagrywam to dla Football English World, drogi piłkarzu, wszyscy ludzie świata piłki i nie tylko, oczywiście zachęcam wszystkich również z Everyday English. Wyrażonko play with a smile on your face. W miejsce play można wstawić learn with a smile on my face. I learn with a smile on my face. Uczę się z uśmiechem na twarzy. I work with a smile on my face. Pracuję z uśmiechem na twarzy. I get up with a smile on my face. Wstaję rano z uśmiechem na twarzy. Dlatego też trener może powiedzieć do zawodnika, na przykład do młodego zawodnika, nie tylko do młodego. I want you to play with a smile on your face. Chcę, żebyś grał z uśmiechem na twarzy. To znaczy, chcę, żebyś bawił się piłką, żebyś cieszył się. Oczywiście, zaangażowanie, determination, aggression, positive aggression, yy, being yy, ready and eager to win the match. That's normal. Ale również musi być a smile on your face. Tak samo podczas odprawy przedmeczowej trener może powiedzieć do zawodników: Guys, I want you to play with a smile on your faces. Chcę, żebyście grali z uśmiechem na twarzy. Piękne wyrażonko, bo ja, Kornel, I, guys, I want you to learn English with me with a smile on your faces. Chciałbym, żebyście uczyli się angielskiego ze mną z uśmiechem na waszych twarzach. Step by step. Nauka języka angielskiego jest łatwa, przyjemna, kiedy wiemy, jak go się uczyć. Znacie mnie. You must swim with the sharks. Musicie pływać z rekinami. Oznacza to, że idziemy w kierunku mówienia tak, jak robią to Anglicy. Na przykład, I want you to learn English with a smile on your face. I przypominam Wam, pod tym filmikiem na stronie w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l, tam jest link, macie notatkę treningową, którą sobie możecie wydrukować, możecie sobie przeglądnąć. Tam jest kilka zdanek, ja mam to przed sobą oczywiście, dużo mam już w głowie, ale popatrzcie, kilka zdań z zakresu piłki nożnej. Na przykład, he plays with a smile on his face. On gra z uśmiechem na twarzy. Mamy he, a później smile on his face, bo jest he, czyli jego. Na przykład, jeżeli zawodniczka gra z uśmiechem na twarzy, powiemy she plays with a smile on her face. Ok? Może być o trenerze. E, he carries out trainings with a smile on his face. Przeprowadza treningi z uśmiechem na twarzy. Powiemy o sędziach na przykład. He referees with a smile on his face. Or she referees with a smile on her face. On, ona sędziuje z uśmiechem na twarzy. To może być życiowe. Yy, na przykład ja. I get up and I work with a smile on my face. Wstaję, pracuję z uśmiechem na twarzy. Okay, sometimes I'm tired, that's normal. But I get up with a smile on my, on, on my With a smile on my face because I do what I love, tak? Słuchajcie, wstaję z uśmiechem na twarzy, pracuję z uśmiechem na twarzy, bo kocham to, co robię, ale czasem też jestem zmęczony, jak każdy. I na końcu takie zdanko today, popatrzcie, afirmacje. Afirmacje są wspaniałe, czyli afirmacje, zdania, może polecam kilka książek, chociażby Potęga Podświadomości by doktor Joseph Murphy. On tam mówi o afirmacjach. Wyobraźcie sobie, wstajecie rano i mówicie: Today I'm gonna work with a smile on my face. Dzisiaj zamierzam pracować z uśmiechem na twarzy. Albo macie jakiś ciężki trening. Ja dzisiaj będę robił high intensity training, będę biegał na bieżni dwanaście kółek. Troszkę się zmęczę, ale lubię takie treningi i nie mówię: o Jezu, ja muszę zrobić ten trening. Jak tak podchodzicie do nauki angielskiego, o Jezu, ja muszę uczyć się angielskiego. Nie, macie chcieć, a nie musieć. Czyli możecie powiedzieć, I'm gonna, today I'm gonna do my training with, my with a smile on my face. Zamierzam zrobić trening z uśmiechem na twarzy. A zatem zachęcam Was do wysłuchania jeszcze raz przesłania Gianluki Vialliego do piłkarzy reprezentacji Włoch przed tym, jak zdobyli Mistrzostwo Europy na Wembley. Słuchajcie, o tym też będę mówił, wspominał. Nie Wembley, tylko Wembley. Tak samo jak Money, Honey, Rooney, Hateley, Wembley, ok? Następnie pamiętajcie, it's impossible to learn English without making mistakes. I dzisiejsze pierwsze wyrażonko, play albo work with a smile on your face. Oznacza to, że macie pracować, grać, trenować z uśmiechami na twarzy, tak jak ja nagrywam dla Was to z uśmiechem na twarzy. Tydzień po tygodniu, pod spodem w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l. Gorąco zachęcam do, o, powinienem to powiedzieć w tym roku, da, do zalajkowania, ale przede wszystkim do subskrybowania kanału. Zbliżamy się do, do tysiąca subskrybentów. Tylko quality, quality yy, content, tylko jakościowy materiał. Tak jak niedawno jeden z moich podopiecznych językowych powiedział, liczy się jakość, a nie jakość. Patrzcie, jakość, a nie jakość. Przemyślcie to, rozwijamy się niczym bestie. Step by step, you must swim with the sharks. It's impossible to learn English without making mistakes. Continuous and never ending improvement. W tym miesiącu będzie dużo ciekawostek. Jedziemy, bawimy się, rozwijamy się. You must swim with the sharks.